Gry na każdą kieszeń, czyli seria minigier w bardzo kompaktowych pudełkach. W tym filmie nauczę was grać w grę Hau, Dąb, Rum oraz Gra. Zapraszam. Hau jest to gra od dwóch do czterech graczy na około piętnaście minut oraz od dziesiątego roku życia. Waszym zadaniem będzie odnalezienie smakowitych kości i wrzucenie ich do misek. Odłóżcie na bok cztery karty psów. Kartę budy połóżcie po prawej stronie obszaru gry. Potasujcie karty kości wraz z kartami misek. Ale uwaga, kości powinny być niewidoczne. I ułóżcie je w długim rzędzie po lewej stronie budy. Ten obszar będzie nazywać się podwórkiem. Każdy gracz wybiera po jednej karcie psa i kładzie ją nad lub pod kartą budy. Niewybrane karty psów odłóżcie do pudełka. Najmłodszy gracz rozpoczyna rozgrywkę. Wśród kart podwórka ukryte są po cztery kości w każdym z pięciu kolorów. W toku gry będziecie poruszać się swoimi psami po podwórku, wykopywać kości i zanosić je do misek w pasujących kolorach. Kiedy wszystkie kości zostaną wykopane, nastąpi koniec gry, a gracze podliczą punkty w oparciu o swoje dokonania.
W swojej turze możesz wykonać maksymalnie trzy akcje. Akcje możesz wykonywać w dowolnej kolejności i każdą z nich możesz wykonać więcej niż raz, ale pamiętaj, że zawsze trzeba dokończyć wykonywanie danej akcji przed rozpoczęciem kolejnej. Ruch. Porusz swojego psa o maksymalnie cztery pola. Możesz go poruszyć w dowolnym kierunku. Na zasięg twojego ruchu wpływają kości, które niesiesz. Każda niesiona kość zmniejsza zasięg o jeden. Na przykład niosąc dwie kości możesz ruszyć maksymalnie o dwa pola. Kartę psa umieszczaj nad lub pod kartą, na której stoisz. Na jednej karcie może znajdować się kilka psów. Kopanie. Jeśli twój pies stoi na karcie kości, możesz wykopać kość. Nie można kopać na kartach misek ani budy. Jeśli zdecydujesz się na kopanie, po prostu weź na rękę kartę kości, na której stoi twój pies. Nie ujawniaj jej innym graczom. Natychmiast po wykopaniu kości możesz, jeśli chcesz, odłożyć w to miejsce wybraną kartę kości ze swojej ręki. Nawet tę wykopaną przed chwilą. Jeśli postanowisz odłożyć kartę, zrób to w taki sposób, aby kość była zakryta. Maksymalna liczba kart kości, jakie możesz trzymać na swojej ręce, to trzy. Jeżeli masz już w ręce trzy karty, to co prawda nadal możesz wykopać kolejną kość, ale po wykopaniu musisz odłożyć jedną kartę w miejsce tej wykopanej. Jeśli po wykopaniu kości nie odłożysz żadnej karty z ręki, to w podwórku powstanie luka, a jak ją uzupełnić, wyjaśnię później. I trzecia akcja to dostawa. Jeżeli masz na ręce przynajmniej jedną kość, a twój pies znajduje się na polu z miską, możesz dostarczyć do miski kość w pasującym kolorze. W jednej akcji możesz dostarczyć kilka kości, o ile wszystkie są w tym samym pasującym kolorze. Dostarczone w ten sposób kości połóż przed sobą, przyniosą ci punkty na koniec gry. Nie ma ograniczenia co do liczby kości, które można mieć przed sobą. Przykład. Arek stoi na miejscu, w którym może kopać. Wykopuje czerwoną kość. Druga akcja to ruch do czerwonej miski, a trzecią akcją jest dostarczenie. Jeśli w podwórku powstała luka, to na koniec tury osoby, która ją stworzyła, należy tę lukę uzupełnić. W tym celu weź kartę, która znajduje się najdalej od budy i umieść ją w miejscu wykopanej karty. W ten sposób karty będą w trakcie gry zmieniać swoje pozycje, a gracze będą mogli wpływać na ich położenie. Jeżeli podczas porządkowania trzeba będzie uzupełnić dwa puste pola, jako pierwsze uzupełnij to, które znajduje się bliżej budy. Jeżeli na którejś z kart wykorzystanych do porządkowania stał pies, przesuń go na kartę znajdującą się aktualnie najdalej od budy. Każda karta podwórka została oznaczona dwoma kolorami zapachów. Kolor kości na odwrocie zawsze będzie odpowiadał jednemu z tych dwóch zapachów. Dzięki temu gracze mogą łatwiej decydować, gdzie chcą kopać. Każda para zapachów występuje w grze dwukrotnie. Na przykład wykopując kartę o zielono-fioletowym zapachu, jeśli wykopałeś wcześniej zieloną kość, to masz pewność, że na drugiej karcie z takimi zapachami znajdzie się kość fioletowa.
Gdy z podwórka zostaną wykopane wszystkie karty kości, bieżący gracz może jeszcze dokończyć swoją turę, a następnie gra się kończy. Kości, które pozostały w rękach graczy, nie dają żadnych punktów. Gracze zliczają swoje punkty za dostarczone kości. Wartość dostarczonych kości zależy od tego, jak blisko budy znajduje się miska w odpowiednich kolorach. Na przykładzie zielona miska dostarczy pięć punktów, fioletowa cztery, niebieska trzy, czerwona dwa, a żółta jeden. W tym przypadku Kasia zdobyła dziesięć punktów za zielone kości, sześć za niebieskie, dwa za czerwoną i jeden za żółtą, czyli łącznie dziewiętnaście punktów. Dąb jest to gra od dwóch do trzech graczy na około piętnaście minut oraz od dziesiątego roku życia. Twoim celem jest dobranie i ułożenie kart przed sobą, tak aby stworzyć jak największe grupy jednokolorowych żołędzi i tym samym zdobyć jak najwięcej punktów. Wszystkie karty, czyli karty zwykłych żołędzi, karty wiewiórek oraz karty tęczowych żołędzi, należy potasować i stworzyć z nich zakrytą talię. Osoba, która będzie pierwszym zbieraczem bądź zbieraczką, kładzie talię przed sobą. W grze trzyosobowej pula kart wynosi dziewięć. Układamy trzy kolumny kart po trzy karty w każdej, a w grze dwuosobowej trzy kolumny po dwie karty. Twoim zadaniem jest pozyskiwać karty z puli wyboru i jak najkorzystniej układać je w swoim obszarze gry. Staraj się układać karty tak, aby tworzyć jak największe grupy żołędzi. Żołędzie są w jednej grupie wtedy, gdy mają ten sam kolor i sąsiadują w pionie lub poziomie. Grupa żołędzi dostarczy tyle punktów, ile żołędzi się w niej znajduje. A wiewiórka może jeszcze te punkty podwoić. Ale uwaga, na koniec gry można policzyć punkty tylko za jedną grupę w każdym kolorze. Jeśli pełnisz funkcję zbieracza albo zbieraczki, wykonaj w swojej turze następujące czynności. Weź talię kart i połóż je przed sobą. Uzupełnij pulę wyboru. Pomiń ten krok, jeśli to pierwsza tura gry. Wybierz jedną dowolną kartę z dowolnej kolumny i dołóż do swojego obszaru gry. Następnie pozostali gracze w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara również muszą wziąć po jednej karcie z tej samej kolumny, z której właśnie dobrała zbieraczka. Wybrane karty dokładają do swoich obszarów gry. Kiedy to zrobią, funkcję zbieraczki przejmuje kolejna osoba. Grając w ten sposób, w pewnym momencie wyczerpiecie talię kart. Kiedy to się stanie, grajcie dalej bez uzupełniania puli. Gra skończy się, kiedy zbierzecie z puli wszystkie karty. Dokładanie kart do swojego obszaru gry rządzi się kilkoma zasadami. Zwróćcie uwagę na niewielkie poziome linie dzielące karty na części. Pierwszą kartę połóż po prostu przed sobą. Wszystkie kolejne muszą się stykać przynajmniej z jedną kartą dołożoną wcześniej. Wszystkie karty należy dokładać pionowo. Pnie muszą stykać się z pniami, a gałęzie z gałęziami. Jest dozwolone, aby żołędzie rosły w górę oraz w dół. Karty muszą się stykać przynajmniej jedną całą częścią.
Wiewiórki muszą być dokładane tak, aby miały głowę skierowaną w górę. Nowymi kartami możesz zasłaniać część lub nawet całość wcześniej dołożonych kart. Możesz mieć tyle drzew, ile chcesz. Nie wolno dokładać kart poziomo, ani pniem do gałęzi czy gałęzią do pnia. Gdy w danej turze wszyscy gracze dołożą już swoje karty, nie można zmieniać ich ułożenia. A można będzie w przyszłości zakryć je kolejnymi kartami. Wiewiórka podwaja punkty za grupę żołędzi, pod warunkiem, że sąsiaduje z żołędziami w tej grupie i posiada ten sam kolor. Wiewiórki nie można układać głową w dół. Wiewiórka może stanowić punkt łączący twoją grupę żołędzi w danym kolorze. Wiewiórka sama z siebie nie zapewnia żadnych punktów, jedynie podwaja punkty za żołędzie w grupie. Tęczowe żołędzie należy traktować jako jokery. Posiadają wszystkie sześć kolorów. Każdy tęczowy żołędź zapewnia tak jak zwykły jeden punkt, ale sprytnie ułożony może wchodzić w skład kilku grup żołędzi i zostanie wtedy policzony kilka razy. Gra kończy się, gdy wszystkie karty zostaną przez graczy zabrane i dołożone. Policz, ile żołędzi znajduje się w twoich największych grupach żołędzi w każdym z sześciu kolorów. Każdy żołądź w największej grupie w danym kolorze zapewnia jeden punkt. Może się zdarzyć, że twoja największa grupa w którymś z kolorów będzie składać się wyłącznie z jednego żołędzia, a tym samym dostarczy ci jeden punkt. Zwycięży osoba, która zdobyła najwięcej punktów. Rum jest to gra od dwóch do trzech graczy na około piętnaście minut oraz od dziesiątego roku życia. Jest to szybka gra, w której będziecie kompletować zestaw butelek i dzięki nim zdobywać karty kolekcji, które dostarczają punkty. W grze znajdziemy karty rumu, karty kolekcji, kartę papugi oraz zegar rozbitka. Połóż siedem kart kolekcji oraz zegar rozbitka w rzędzie, tak aby jedynka na wszystkich tych kartach znajdowała się na górze. Chwilowo odłóż na bok kartę papugi. Zakryte dwadzieścia jeden kart rumu wymieszaj na stole, tworząc z nich luźną pulę, którą będziemy nazywać wrakiem. Odkryj z wraku trzy losowe karty rumu i ułóż je w rzędzie, które będziemy nazywać plażą. Karty powinny być ułożone w ten sposób, aby na górze każdej z nich znajdowała się jedna butelka. W trakcie całej rozgrywki karty umieszczane na plaży zawsze muszą być układane stroną jedną butelką do góry. Rozdaj wszystkim graczom po jednej losowej karcie z wraku. Każdy gracz bierze otrzymaną kartę na rękę. Może ją oglądać, ale nie pokazuje jej innym graczom. Dodaj teraz do wraku zakrytą kartę papugi i jeszcze raz wymieszaj wszystkie karty we wraku. Ilekroć jakaś karta zostanie zwrócona do wraku, należy natychmiast wymieszać znajdujące się w nim karty. A teraz wybierzcie pierwszego gracza. W swojej turze gracz musi wybrać i wykonać jedną z poniższych akcji. Dobranie karty na jeden z dwóch sposobów.
Dobierz kartę rumu z plaży i weź ją na rękę. Taka karta może być zakryta bądź odkryta. Puste miejsce na plaży uzupełnij nową, losową, zakrytą kartą z wraku, ale nie należy jej odkrywać. Druga opcja to dobierz losową kartę z wraku i weź ją na rękę. Druga akcja to zagranie zestawu. Wybierz dowolną liczbę kart rumu ze swojej ręki i wyłóż je odkryte przed sobą, tworząc zestaw butelek, który umożliwi ci zdobycie przynajmniej jednej karty kolekcji. Zarówno karty kolekcji, jak i karty rumu przybierają różne wartości zależnie od sposobu ich położenia na stole. Wykładając z ręki karty rumu, możesz dla każdej z tych kart zdecydować, czy układasz je ku górze stroną z jedną czy z dwoma butelkami. Do zestawu wliczają się wyłącznie butelki znajdujące się na górze wyłożonych kart. Możesz zagrać zestaw tylko wtedy, gdy dzięki temu zdobędziesz przynajmniej jedną kartę kolekcji. Aby zdobyć kartę kolekcji na wyłożonych przez ciebie kartach, musi znajdować się więcej butelek w danym kolorze niż wynosi aktualna wartość karty kolekcji w tymże kolorze. Po zdobyciu karty kolekcji układasz ją przed sobą w taki sposób, aby wskazywała ona swoją aktualną wartość. A wartość ta jest równa liczbie butelek w kolorze karty kolekcji, które przed momentem zostały przez ciebie wyłożone w zagranym zestawie. Dzięki sprytnemu zagraniu zestawu możesz zdobyć kilka różnych kart kolekcji za jednym zamachem. Nie musisz wykładać wszystkich kart z ręki. Jeżeli w wyłożonych kartach znajdowały się butelki w kolorze, w którym nie możesz zdobyć karty kolekcji, po prostu ją zignoruj. Po zdobyciu karty kolekcji zwróć do wraku wyłożone karty rumu. Plaża to miejsce, z którego można dobrać karty, ale nie tylko. Butelki widoczne na odkrytych kartach na plaży stanowią dobro wspólne. Karty na plaży zawsze są układane stroną jedną butelką ku górze. Tylko te pojedyncze butelki stanowią dobro wspólne. Jeśli zagrywasz zestaw, to pojedyncze butelki widoczne na plaży wchodzą w skład tego zestawu. Tak jakby zostały wyłożone z ręki. Jeżeli przy zagrywaniu zestawu skorzystasz z kart na plaży, nie zwracasz ich do wraku. Rumowe trio to trzy pojedyncze butelki w tym samym kolorze. Zagranie trio w ramach zestawu pozwala zdobyć kartę kolekcji w odpowiednim kolorze niezależnie od jej aktualnej wartości. Po zdobyciu karty kolekcji w ten sposób podnieś jej wartość o dwa. W skład rumowego trio mogą wchodzić karty znajdujące się na plaży. W grze znajdują się tylko po trzy pojedyncze butelki w każdym z kolorów. Możesz zagrać zestaw, który będzie zawierał butelki w kolorze karty kolekcji, którą już posiadasz. Jeżeli liczba butelek w zestawie będzie większa niż wartość karty kolekcji, możesz podnieść wartość karty kolekcji tak, jakby została właśnie zdobyta. Karty kolekcji, które posiadają już maksymalną wartość, czyli osiem, wciąż mogą być odbierane od innych graczy po zagraniu rumowego trio lub zestawu złożonego z minimum dziewięciu butelek w odpowiednim kolorze. Wartość kart kolekcji zdobytych w ten sposób oczywiście już nie wzrasta. Jeżeli dobierzesz kartę papugi, musisz pokazać ją swoim rywalom. Następnie musisz zwrócić do wraku tyle kart, ile wskazuje symbol na środku karty zegara rozbitka, czyli dwie albo trzy. Na koniec kartę papugi również zwróć do wraku, a wartość widoczną na zegarze rozbitka podnieś o jeden.
Gdy z jakiegoś powodu w wraku zostanie zabrana ostatnia karta, gracz posiadający najwięcej kart na ręce natychmiast odrzuca je wszystkie i zwraca do wraku. Następnie należy podnieść wartość na zegarze rozbitka o jeden. Jeżeli kilkoro graczy remisuje pod względem największej liczby kart, karty odrzucają wszyscy remisujący. W rzadkim przypadku, gdy ostatnią dobraną z wraku kartą okaże się papuga, wykonajcie oba efekty. Najpierw efekt pustego wraku, potem papugi. Po zakończeniu tury, w której na plaży znalazły się trzy zakryte karty, fala wyrzuca na brzeg nowe butelki. Odkryj jednocześnie wszystkie karty na plaży i ułóż je tak, aby strona z jedną butelką znajdowała się na górze każdej z kart. Jeżeli pośród odkrytych kart znajdowała się papuga, wszyscy gracze odrzucają odpowiednią liczbę kart, wskazaną na zegarze rozbitka. A gdy wszyscy to uczynią, wartość na zegarze rozbitka zostaje podniesiona o jeden. Po rozpatrzeniu efektu papugi, jej kartę należy zwrócić do wraku i uzupełnić plażę losową odkrytą kartą z wraku. Jeżeli ponownie zostanie wylosowana papuga, należy powtórzyć wcześniejsze czynności. Jeżeli odkryte karty na plaży tworzyć będą rumowe trio, należy je wszystkie wymieszać do wraku i uzupełnić plażę nowymi kartami. Rozgrywka może zakończyć się na dwa sposoby. Któryś z graczy osiągnie lub przekroczy wymaganą liczbę punktów, zgodnie z tą tabelką, albo wartość na zegarze rozbitka osiągnie osiem, symbolizowane przez statek piratów. Osoba, która posiada najwięcej punktów, zwycięża rozgrywkę. W przypadku remisu wygrywa ten z remisujących, który posiada więcej kart kolekcji. Gra gra jest od dwóch do sześciu osób, na około dwadzieścia minut oraz od dwunastego roku życia. Operując sprytnym blefem i ostrożnie obstawiając zakłady, odpraw z kwitkiem rywali i zostań ostatnim graczem z najmniejszą liczbą kart na ręce. Połóżcie karty na stole, wybierzcie gracza rozpoczynającego i gotowe. Każda z kart przedstawia dwie wartości rzutu kostką. Jedną na górze karty, drugą zaś na dole. Wartość jeden została oznaczona kolorem pomarańczowym, ma to znaczenie w jednym z wariantów rozgrywki. Każda wartość pojawia się w talii dokładnie dziesięć razy. Wymieszanie. Gracz rozpoczynający powinien wymieszać wszystkie trzydzieści kart i utworzyć z nich luźny stos. Karty powinny leżeć na stole rewersem do góry. Dobór kart i wybór wartości. Gracze dobierają karty i trzymają je w rękach, nie ujawniając ich rywalom. W pierwszej rundzie rozgrywki wszyscy gracze dobierają po jednej karcie, w kolejnych rundach ta liczba będzie się zmieniać. Kiedy dobierasz karty, wybierz wartość, które chcesz wykorzystać w tej rundzie. W tym celu obróć karty w ręce w taki sposób, aby wybrane wartości znajdowały się na górze karty, zaś wartości niewybrane były przykryte przez twoją rękę. Możesz wybrać zupełnie dowolne wartości, wiele identycznych albo wszystkie różne, albo dowolną inną kombinację. Pamiętaj, że po dokonaniu wyboru przez wszystkich graczy nie możesz już zmieniać wybranych wartości. Zakłady i sprawdzanie. Gracz rozpoczynający rundę musi obstawić pierwszy zakład. Kolejni gracze w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara muszą w swojej turze również obstawić zakład albo sprawdzić zakład poprzedniego gracza.
Aby obstawić zakład, musisz podać liczbę oraz wartość. W ten sposób ogłaszasz, jaka według ciebie liczba kart o podanej wartości znajduje się w rękach wszystkich graczy. Każdy zakład musi być wyższy niż zakład poprzedniego gracza. Oznacza to, że jeżeli chcesz obstawić zakład, musi ono wskazywać wyższą wartość albo większą liczbę przy identycznej wartości, jaką zdeklarował gracz przed tobą. Przykład. Pierwszy gracz obstawił dwie dwójki. Drugi gracz, aby go przebić, musiałby obstawić trzy dwójki albo wystarczy jedna trójka. Trzeci gracz, aby przebić drugiego gracza, postanowił zagrać dwie trójki. Sprawdzenie po prostu ogłaszasz, mówiąc sprawdzam. Możesz sprawdzić wyłącznie gracza, który rozgrywał turę dokładnie przed tobą. Dany zakład jest prawidłowy, jeśli łącznie na rękach wszystkich graczy znajduje się przynajmniej tyle wartości, ile obstawił gracz podający zakład. Przykład. Piąty gracz powiedział, że sprawdza i sprawdza obstawianie czwartego gracza. Obstawianie jest prawidłowe, ponieważ łącznie na rękach wszystkich graczy pojawiły się przynajmniej dwie piątki. Skoro zakład był prawidłowy, piąty gracz przegrywa i w następnej rundzie będzie dobierał o jedną kartę więcej. Po tym jak dokonasz sprawdzenia, wszyscy gracze ujawniają wszystkie swoje karty. Na tej podstawie ustal zwycięzcę i przegranego. Jeżeli zakład był nieprawidłowy, zwyciężasz. Jeżeli zakład był prawdziwy, przegrywasz. Zwycięzca rozpocznie kolejną rundę rozgrywki. Przegrany na początku kolejnej rundy dobierze o jedną kartę więcej. Wymieszajcie ponownie wszystkie karty, rozpoczyna się kolejna runda gry. Jeżeli na początku rundy dowolny gracz dobierze sześć kart, przegrywa grę, a rozgrywka natychmiast się kończy, bez rozgrywania dalszej części rundy. Zwycięża gracz, który posiada najmniej kart. Jeżeli w momencie zakończenia rozgrywki kilku graczy remisuje pod względem najmniejszej liczby kart, wszyscy remisujący i tylko oni rozgrywają dodatkowe rundy. Jokerowa jedynka. Kości o wartości jeden są jokerami. Traktujecie je tak, jakby miały każdą wartość w zakresie od jeden do sześciu. Z jednym wyjątkiem. Jeżeli pierwszy zakład w rundzie dotyczył jedynek, na przykład trzy jedynki, wówczas do końca rundy pozostają one wyłącznie jedynkami, nie są jokerami. Kierunki. Jednorazowo każdy gracz rozpoczynający rundę deklaruje, czy gracze będą rozgrywać tury w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara, czy w kolejności przeciwnej do tego ruchu. Coraz mniej kart. Możecie odwrócić zasady podstawowe. Rozpoczynajcie rozgrywkę z pięcioma kartami w rękach. Przegrany każdej rundy dobiera o jedną kartę mniej. Kiedy któryś z graczy straci ostatnią kartę, gra się kończy, a zwycięża posiadacz największej liczby kart. Zasady rozstrzygania remisów zastosujcie analogicznie. Dłuższa rozgrywka. Kiedy któryś z graczy spełni warunki końca gry, zostaje wyeliminowany, a pozostali gracze kontynuują rozgrywkę normalnie aż do momentu, kiedy w grze zostanie tylko jeden gracz, który nie odpadł. Ten gracz zostaje zwycięzcą.
I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać, która z gier podoba wam się najbardziej, a jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz o treści nawijka. Jeżeli film uznajecie za przydatny, pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji, aby być zawsze na bieżąco z grami planszowymi. W opisie znajdziecie link do mojego Patronite'a. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.